Szczęść Boże Tobie, witaj w sobotę i posłuchaj słowa, które dzisiaj daje nam Chrystus. W owym dniu doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie. I rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel. On powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wrzucić do więzienia. Powodem była Herodiada, żona brata jego Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła córka Herodiady wobec gości i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał dać jej wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona przedtem już podmówiona przez swą matkę powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posłał więc kata i kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczęciu, a ono zaniosło ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli i zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Myślę, że słowo, które bardzo dobrze opisuje Heroda, to słowo uwikłany. To był człowiek uwikłany we własne żądze, wewnętrzne niepoukładanie, uwikłany w nieuporządkowane relacje, uwikłany w układy, uwikłany w politykę, uwikłany we władzę, którą tam jakąś dzierżył. No człowiek, który był po prostu mm, zniewolony. Natomiast ciekawe w nim jest to, jak czytamy chociażby w Ewangelii Marka, to chyba szósty rozdział, że mimo tego uwikłania, to coś tam w nim jednak działało. W sensie Pan Bóg próbował do niego przemawiać, głównie przez Jana Chrzciciela. W Ewangelii Marka czytamy, że chętnie słuchał Jana Chrzciciela, choć odczuwał wtedy duży niepokój. Tutaj natomiast widzimy w tym fragmencie, że kiedy ma dojść do realizacji jego obietnicy ścięcia Jana, zasmuca się. Ten smutek to jest też Boża mowa do jego, do jego serca. No i co? No i nic z tym nie robi. Człowiek tak bardzo uwikłany w różne rzeczy, rzeczywistości, zależności, że nie jest w stanie normalnie funkcjonować, nie jest w stanie mądrze wybierać, dobrze wybierać i, no i słabe takie życie. Słabe jest życie tego, kto na własne życzenie jest uwikłany w wiele różnych rzeczy. Bo też tak sobie myślę, w kontekście tego, że właśnie Bóg mówił do niego przez Jana i tam poruszał jego serce do smutku, do niepokoi, niepokoju, że jest to człowiek, który nie tyle, że nie mógł coś zrobić, co nie chciał.
Był tak uwikłany, że nie chciał czegoś zmienić. I myślę, że tutaj tkwi takie clue, sedno dzisiejszego fragmentu, które możemy przełożyć do własnego życia, ponieważ prawda o nas jest taka, że my też jesteśmy uwikłani w różne rzeczy, też w takie, które mamy na własne życzenie. Ja nie mówię o rzeczach, które, na które nie mamy wpływu, jakieś nasze, nasze uzależnienia, które już nami władają, nie jesteśmy w stanie się sami podnieść, bo potrzebujemy konkretnej pomocy. To zostawiam na boku. Zostawiam kwestię jakichś różnych takich życiowych trudności niezależnych od nas, jakichś zaburzeń. To nie. Natomiast myślę, że są takie rzeczywistości, w które jesteśmy uwikłani, bo chcemy i nie chcemy tego kończyć, ponieważ coś nam to daje. Nie tyle, że nie możemy, co nie chcemy, bo nie chcieć to czasem gorzej niż nie móc. Widzę w tym słowie takie Boże upomnienie dla mnie i dla ciebie i rzeczywiście Bóg upomina z taką dobrocią, delikatnością. To nie jest walenie po głowie, natomiast upomnienie, w którym Bóg mi mówi, nie wolno ci czegoś trzymać. Tak jak Jan mówił do Heroda, nie wolno trzymać ci twojej żony, twojego brata. Tak może dzisiaj przez to słowo też Bóg mnie w czymś upomina i mówi, nie wolno ci tego, tej rzeczywistości, tej relacji, tej osoby, tego sposobu życia trzymać, ponieważ wiedzie cię to na manowce. Popatrzcie, ile tego mamy. Ja mam. Jak popatrzę sobie w przeszłość, to ja widzę, że były takie rzeczywistości, w które byłem uwikłany na własne życzenie, które sprowadzały we mnie, na mnie niepokój i nie doprowadziły mnie do niczego dobrego. A dzisiaj też dobrze, żebym poszukał w swoim sercu czegoś, w co jestem uwikłany i czego się trzymam, bo chcę. A nie, że nie potrafię tego puścić, ale trzymam się czegoś albo kogoś, bo chcę. Myślę, że takim papierkiem lakmusowym są owoce. Popatrzcie, że życie Heroda przyniosło śmierć, zniszczenie, jakąś taką wewnętrzną dezintegrację, po prostu totalny rozgardiaż, popłoch. I owoce, które mamy w wyniku tego, czego się trzymamy, pokazują, że właśnie czas się czegoś puścić. Spróbuj zobaczyć siebie w tym słowie, spróbuj zobaczyć w tych słowach nie wolno ci tego trzymać, Boże upomnienie, z miłością oczywiście, ale jednak takie konkretne. Bo Bóg to robi z miłości, jak Bóg nas upomina, to też z miłości, to też z troski o nas. No, tyle. Błogosławię Cię. Niech Cię błogosławi Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trzym się tam. Dużo siły Ci życzę. I dobrego wieczoru, tudzież dnia. Cześć, z Bogiem.